Hej, nagrałem to od razu po tamtym odcinku, bo mam ochotę bardzo nagrywać Don't Starve'a. Mm. Jak już mówiłem w poprzednim odcinku, idziemy na razie zmłotkować domek świń. Świnki w sumie. O, jeszcze przy okazji będziemy mieli rzeczy na Alchemic Engine, jak świetnie. Mm, dobra. E, najpierw i tak pierwsze co na armor. <gasps> Muszę mieć Alchemic Engine. Potrzebuję i tak dwóch tych, więc i tak muszę pójść po golda. Świetnie. Życie mnie nienawidzi, no ale no cóż. Życie generalnie takie, że nas nienawidzi. No chodź, no chodź. Raz, dwa, trzy. No chodź. No chodź, no chodź, no chodź, no chodź. Raz, kurde, zbyt wyczekałem. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ten Sim- Simply Health Bar bardzo mi pomaga. W walce. O, jeszcze jedna świnka. Chodź tu. Chodź tu, gruba kurwa. Jeszcze, jeszcze poczekamy. Chodź. Raz, dwa, trzy. No chodź, no chodź. Ups. Raz, dwa. Świetnie, cieszy mnie to. E, dobra, pozwalamy świnkowe domki i idziemy tu zobaczyć. Bo jeśli będą tutaj e, podstawowe te końskie przeciwnicy, ci końscy przeciwnicy, nie te końskie przeciwniki. Naucz się mówić, człowieku. Jak masz zamiar mówić do ludzi, to się najpierw naucz do nich mówić. U, tu nawet nie ma żadnego. To ciekawe. Cóż, trudno. Mm. O, kolejna świnka. No chodź, no chodź. Wow, wow. No. Raz, dwa. Aha. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj. Za daleko była. O, świnki. Nie wiem czemu. No. Widzisz tu cholera jedna? Dobra, już walić. Do Hambata pewnie też oczywiście potrzebuję jakiejś maszyny nauki, więc chuj mi w dupę dalej. No. Dobra, teraz tylko dwa golda potrzebujemy. Prawdopodobnie tylko dwa golda potrzebujemy. O, wioska świnków, no więc przyjdziemy tu wieczorem.
Ła. Pozwoli świnko, że się uleczę przed biciem cię. Nie, nawet w sumie nie będę cię teraz bił, bo ty przyjdziesz z kolegami. Taka, taki ziomeczek jesteś, że ty jak się bijesz, to przychodzisz z kolegami, a ja tak nie lubię. Ja wolę solówy, wiesz? My tu... Nie, nas tu nie było, no ale generalnie spoko, mi to nie przeszkadza. Ej, o, jeszcze... Mm, dobra, rybę zaraz zamordujemy, to będzie dobrze. Yy. Nie umiem podtrzymać rozmowy, to jest tragiczne. Berisy pozbieram, żeby się jeszcze zdążyły... Yy. O, dobra, walić. Tak zwany biom, na którym wszystko jest. To pasuje. Na razie włócznią będę łaził, bo nie ufam tym głupim ścierwom. Mm, no, ale generalnie. Myślałem, że Vortex będzie słaby pod takim względem, że nie można robić farmę świnek, bo nas nie lubią, a z drugiej strony pomyślałem, e, e, przecież można zrobić farmę świnek. Hmm, są farmy świnek, które polegają na tym, że je się bije pod, kiedy są pod postacią y, wilkołaka, nie? No, chodź tu. Wiem, że jumpniesz zaraz. No jumpnij. Wiem, że chcesz jumpnąć. Wiem, że to zaraz zrobisz. O właśnie. Jumpów nie umiem unikać. Tego po prostu dobiję. O, to też mi się przydadzą te grzybki. Okazji. Rzucę sobie dwie. Trzy, dobra. Trzy dusze. sto siedemdziesiąt to będzie taki bezpieczny limit naszego H P. Dobra, no teraz wracając. Hmm. Czy mnie stać na kolejną pochodnię? A w sumie mnie na to, na to stać. Potrzebuję dwóch roków. O, Sleep Dart. Sleep Darta z chęcią przyjmę. No Sleep Dart jest przydatny w przyszłości. Teraz jeszcze jeden, bo zielony zwykły daje minus pięćdziesiąt sanity i dwanaście głodu, co jest mega ciulowe. Ale jest też jego wersja y, upieczona, która daje bogactwo sanity za jeden H P. A w połączeniu z Monster Meatem to będzie genialne połączenie. Tego pozwolicie, że pójdę do jakiegoś już wyrośniętego drzewka i sobie zetnę je. Mm.
Dziękuję. Yy. Dobra, na razie zrobimy tak. Mm, Okej. Dobra, eksplorujemy dalej w poszukiwaniu złota, w poszukiwaniu paru innych rzeczy. No, no i generalnie jest na razie spoko. Nawet powiedziałbym, że bardzo spoko. Jest bardzo dobrze, jeśli chodzi o nasze y, rzeczy. Trochę zbieram chaotycznie. Nie mam tego tak poukładane dobrze. Ale w sumie walić. Jesteś neutralny wobec mnie tak daleko, więc mnie zostaw. Bo ja też nie chcę cię zabijać. A teraz szukajmy dalej. Czy ja tędy już przechodziłem? Nie, nie przechodziłem. To dobrze. Bo to oznacza, że się nie będę cofał. Hm. Dwa krety. Pójdziemy tą ścieżką, bo ona powoduje szybsze nasze chodzenie niż na tej podstawowej. O, czyżby to była druga, druga wioska świń. Ideolo. Niestety nie powalczymy sobie z nimi teraz, bo zaraz będzie noc. Ale jak już będzie kolejny wieczór, to z chęcią, po, z chęcią z nimi powalczymy. Znaczy ja powalczę, wy pooglądacie, jak walczę. Ale w każdym razie to zawalczymy razem. Mm. Dobra. Buduj. Gotuj. Gotuj. Jedz jedno, jedz drugie. Zbierz grzyba. Y, Upiecz. Upiecz. Jedz. Zjedz. Sprawdź, co to ci daje za piętnaście sanity, a te upieczone ile sanity odnawia? Bo to na pewno sanity odnawia upieczone piętnaście sanity. Czyli wychodzimy na healtha do przodu. A upieczony? Co dawał upieczony? Minus trzy healtha plus dziesięć sanity. No jak to już mniej opłacalny biznes. Dlatego to wywalimy na hama. Mm. To zjem, to wymorduję. Upiekę. Dobra. Jest nie tak źle, jak się spodziewałem, że będzie. Może zdążę, może zdążę, może zdążę, może zdążę. Nie. Trudno. E, dobra, jakby tu przejść, żeby tych świnek zbytnio nie naruszyć, to tędy pójdziemy. Ale dobra, mrożona kawa. Dobra. Co to jest najgorsze, że dalej szukamy pieprzonego jednego, no, dwóch złota.
Pomożemy trochę koleżance żaby. Hi, hi, hi. Hm. Ten dźwięk, jedyne o czym myślę słysząc tamten dźwięk, który słyszałem, to był Krampus. Trzy, okej. Kurde, uciekł. No chodź tu, lepiej świnio. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Dziękuję za skórkę. O właśnie, to jest takie... Brzmi jak Krampus. Nie wiem, czy to będzie Krampus. Takie charakterystyczne syczenie. A ja czuję, że mi klatki spadają w tej grze, cholera wie czemu. A i lunarna wyspa. Lunarna wyspa się świeci jak psu jajca, przez co bardzo dobrze yy, będzie widać, co na niej się dzieje, nie? Włócznia, bo kolejny domek świnków. Chodź tu, Krampusiku. Znaczy Krampusiku, świnko, chodź tu. Chodź tu. Raz, dwa. Chodź tu. Raz. No, co jest? No i skill uciekł jakiś. O Boże, coś się dzieje. No, dobra. Arman, skupienie. Cyk. I teraz. Idę wola. Tak. Chodź tu. No. Co jest nie tak? Dziękuję. I znowu Krampusa słychać. Czy tak mi się wydaje, no bo jak to nie, nie ma sensu. No bo słychać to takie dziwne. Właśnie, co dziesięć. Musimy, musimy sekundową przerwę w pewnym momencie zrobić. W sumie zrobię ją nawet. Wróciłem i działa to, co ustawiłem, czyli staki na sto. Wiem, że one dosyć ułatwiają rozgrywkę, aczkolwiek bardzo utrudniają mi eksplorację. Dlatego musiałem sobie takie coś ustawić. Dobra. Y... Dobra, i jesteśmy już uleczeni, naprawieni. Dobra, idziemy w górę. Szukając jakiegokolwiek kurwa kamiennego biomu. Noż ja pierdolę. No i nie znajdziemy go. Ale nie jest źle. Czwarty dzień, już mamy spoko itemki. Jesteśmy w miarę zorganizowani. Mówię w miarę, bo dużo rzeczy jeszcze przed nami. Wyrwanie tych domków w, w dwóch wioskach.
Ej, ja swoją mrożoną kawę już dopiłem. W czasie pobierania. Czekajcie, muszę sprawdzić coś, co było napisane. Nie, dobra. Bo było napisane coś o tym, że jak się zestakowane itemy wyrzuci, to wywala z gry. Ale, o, dobra, jest wieczór. Jest najbliższy ten. To jest świńska wioska. Jedna była tu. Ups, alarm zaraz zadzwoni, muszę wyłączyć. Dobra, jedna była tu, ale była jeszcze druga. Tylko gdzie ta druga była? No była, wydaje mi się, bliżej mnie. Na pewno była druga, tylko gdzie? Bo trochę mi się nie chce wierzyć, że była aż tak... No właśnie, tu nie było jej. To one mogły być gdzieś tu. O, kamienny biom, dobra. Bierzmy więcej jagódek. I sprawdźmy, czy czegoś jeszcze nie mogę zastakować w ekwipunku. I bardzo bym chciał mieć Chestera, nie? Chester by tak nam pomógł aktualnie, że to głowa mała. O, kolejna fajna struktura, bo już mamy gdzie się odrodzić, plus kolejna ta. No, widzicie, co zbieram. Aha, że znikło od razu. Nie, nie, to chyba, że było rozwalone, to mi pokazywało. Jestem pewien teraz. Nieważne. Mm. Najważniejsze jest to, czy mnie na ognisko stać. Więc sobie pozwólcie, że zetniemy jedno drzewko tutaj. Już ścinamy na to, to zetniemy. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, na cztery, na pół. Teolo. Dobra. To jest... O, jest kamienny biom. Cieszy mnie to bardzo, bo w końcu znajdziemy złoto. Bingo. Ja potrzebuję dosyć sporo. Mhm. Czemu mi rzeczy znikają? Czekajcie. Sprawdźmy na zasadzie złoto. Nie, złoto nie znika. Czemu połowa rzeczy znika? To jest jakiś przez coś, co ja zrobiłem? Czy to jest jakiś błąd, czy mod, mod coś robi? No kamienie na przykład znikają. Nie rozumiem tego.
Czy wszystkie kamienie znikną? Nie. Część rzeczy znika. Spróbujmy się przypatrzyć temu, jak to znika. A, po prostu. To, to ma jakąś animację, więc to nie może być taki błąd jakiś ten na logikę. O, drugi ołtarz. Świetny. To może być najwyżej moja y, wina tego, co ja zrobiłem. Jakieś przewinienie, którego y, gra ode mnie nie oczekiwała. Może za dużo tych złych uczynków czy coś. Po prostu Krampus zabiera część itemów. Dobra. Mm. Jedno takie, jedno takie. No bo dobra, ciul. Zostanie mi tyle, to mi wystarczy. Jedz więcej, jedz więcej, jedz więcej. Dobra. Mm. Jeszcze do upieczenia dwa berriesy. Zamiast je upiec, to je zjadłem. Jestem geniuszem. Dobra. Teraz wracamy się. Łatwiej mi będzie się wormholem przejść. No bo zaraz koło wormhola zrobiłem sobie ten. Czekajcie. Tu mamy jedną wioskę. Tu mamy wormhole, który mnie prowadzi tu. Jeśli przejdziemy tak, powinniśmy trafić. Ok. Czyli jeszcze raz przechodzimy na skos w dół. Ok. Dobra. Eee, czy trzy mi starczą? Tak, trzy mi powinny starczyć. Złota. Uff. Przepraszam was. Ale też będziemy za niedługo kończyć. Tak dwadzieścia minut na odcinek, myślę, że będzie git. No bo ta gra jednak się długo rozwija, a powinniśmy tam przejść, tak? Dobrze rozumiem? Nie, źle rozumiem. Powinniśmy przejść dosłownie w górę. Dobra. To idąc dosłownie w górę, licząc na to, że w końcu napotkamy... Dobrze idę? Dobrze idę. Licząc na to, że w końcu napotkamy ziemię obiecaną, jaką jest nasza pseudobaza. Napotkaliśmy wodę. I trochę się to różni z celem mojej podróży. No dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra. Oszczędność czasu jakakolwiek. Hmm. Szkoda, że nie znalazłem oazy. I nie wiem, jak lunarna wyspa będzie działać w połączeniu z moją jakże genialną taktyką mm, mieszkania tam na dłuższy okres czasu. Już samym plusem jest to, że tam jedzenie y, mięs Monster Meat jest nawet wskazane. Dobra, mamy trochę podreperowany, y, podreperowaną ilość dusz. Możemy iść do tego durnego wormhola w końcu. Powiedz, że muszę zrobić... O, nie muszę zrobić jumpa. Ale sobie zbiorę więcej rzeczy. Pióro mi niepotrzebne, ale przeskoczę sobie tego wormhole. Dobra. Tam, gdzie rozpocząłem odcinek, tam też go <laughs> zakończę wideo. Nagram jeszcze trzeci i zacznę je powoli wrzucać. O, i to jest plan. Dobra. Mm. Więc zakończymy postawieniem Alchemic Engine. Wow. O, to będzie mały krok dla człowieka, ale, ale duży dla mnie, bo jestem jebanym karłem. Eee, dobra, Hambat. Mogę zrobić Hambata. A to będzie tu jako moja zapasowa broń. I mogę zrobić najpotężniejszy hełm w grze, bo jest najtańszy, a dobry. Juhu. A, i jeszcze ważna rzecz, muszę zrobić jedną linę samemu. Ok. Ale teraz mnie nie stać na to, więc będzie trzeba się zaraz przejść. I tak się przejdziemy tam. Dobra, ja dziękuję wam za oglądanie. Na razie, cześć.